Siemanko widzowie, dzisiaj nowa seria z Farminga 22. Seria Gospodarstwo po dziadku. Jak widzicie, jadę sobie polonezem. O kurde. Niestety, ale dziadek wczoraj odszedł. Także już nie zobaczymy. To gospodarstwo było kiedyś dziadka. Sprzedał je. Kupił sobie PGR-owskie gospodarstwo. Zostało mu 189 944 euro. Czy tam tysięcy? Znaczy złoty. No i dał mi to. Ja sobie zainwestowałem, kupiłem sobie 5 pól, albo i 4. Więcej. No, 5 albo 4 pól. 4 pola i jedna łąka. Chyba łąki nie kupowałem. Nie, kupowałem, tak. Jedziemy na największe gospodarstwo. Zobaczymy, co tam dziadek chował za potwory. Ja mu przyjeżdżałem pomagać, ale to dawno. Także zajeżdżamy. I mam, oho, już widzę MF-a. O, Rusek. Kultywator z bronami. 16, 14. Fajny. O, lejek. Opryskiwacz. MF-ik 87. Fajny. Siewnik. Nie wiem jakiej marki. Unia, pług, piątka. Oho. Tego to widziałem. Ten to dziadek mówił, że to jest maszyna nie do zdarcia. Forsznit ZT 403. Pług też Forsznit.
Zobaczmy, czy coś tu dziadek chowa. O kurde. C385. No to potwór. Popatrzymy wszędzie. Czy dziadek jeszcze coś chowa? Krówki, ale nie ma. Dziadek posprzedawał. Karusek. A w tym garażu coś jest? O kurde. Nim to jeździłem. Jak miałem... Z dziadkiem jeździliśmy na żniwa, jak miałem 5 lat. Znaczy tam 10, 11. Teraz mam 17. Tak naprawdę we farmingu 17 mam. O, tutaj fajny rozrzutnik, stary, staruszek. Przyczepa. Dziwne, że nie zjechała. To pewnie hamulce ma zaciągnięte. Jedziemy robić pierwsze prace polowe. Bardzo dawno tym nie jeździłem. Trochę jechałem z Banitkowa. Taka mapa Banitków. Nie wiem, czy znacie. Stamtąd właśnie pochodzę. I stamtąd właśnie jechałem. Ale niestety i musiałem jechać na drugi koniec Polski. Do rodziny. Także jadę teraz na pole numer 6. Z tego co wiem. I jedziemy właśnie na to pole numer 6. Nie wiem, czy mogę jechać po drodze. No, 19 km na godzinę. Fajnie. Mógł jechać chociaż z 22. To by fajnie było. Tylko zaraz tam będziemy przejeżdżali. Mamy jeszcze wjechać na pole numer 100, 150.
Mam tak. Pole numer 6, 7, 150, 148 i 104. Także widzu, zostaw łapę w górę i subika, żeby ciebie nie omijały następne filmy. Suba z dzwonem, oczywiście. Skomentuj ten film i zapytaj się, znaczy napisz w komentarzu, jaki nowy nabytek kupić. No ja wam przypnę serduszka.
Papa.
Co?
Powiedziałem papa.
No i?
To ja.
A poczekaj, bo ja muszę zatrudnić pracownika. Zaraz ci to dam.
Dalej jest odcinek.
No, dalej, dalej. Będziesz nagrywał. Będziesz youtuberem. Pobawisz się w youtubera.
Dzień dobry.
Powiedz widzom, żeby dali suba i łapę w górę.
Dzień dobry, dajcie suba, łapę w górę.
Bo lecimy po 50 subów, żeby nagrywać live'y.
Live'y będziemy nagrywać, ale oto będę nagrywał live'a. Lepszego. Stary.
Co?
Co mam jeszcze powiedzieć?
I co jest? Dobra, kosisz. Ja dawno tym nie kosiłem.
Oto odcinek najlepszy.
Żeby dali łapę w górę. Żeby dali łapę w górę.
Pa, pa. Łapkę w górę.
Dobra.
Zamów. Pa, pa.
Dobra.
Pa, pa.
No jeszcze się nie żegnaj, jeszcze odcinek trwa.
Jeszcze odcinek trwa, a będzie to długo.
Będzie, czym będziesz jechał tu na pole?
No.
Tym ruskiem? Tak?
30.
Nie, 30 nie odpali.
No.
30 ma rozładowany akumulator, także będzie trzeba podpiąć. Pod rozrusznik. Znaczy pod ten do ładowania.
Ja będę nim robił.
To potem, potem, potem. Na razie muszę do końca podjechać. Potem zatrudnię pracownika, to sobie będzie robił i robił.
Zatrudń teraz.
Teraz nie, bo krzywo będzie robił.
Krzywo?
Mhm.
One robią zawsze w tym farmingu.
Zostaw lajka, nie bądź fajka.
Ale dlaczego tyle już nagrywać?
No bo chcę. Ej, zejdź, bo widzowie nie widzą.
Teraz przełącz, bo...
Czego nie piłeś mleczka?
Mamo, bo Andrzej tylko włączy jakichś fanów, co oglądają Andrzeja i mnie, ale nie chcę przełączyć.
No bo zaraz przełączę.
Nie, ja.
To widzowie, ja kończę ten film.
My kończymy ten film.
Pa.